Serwisie sportowym powracamy jeszcze do futbolu. Teraz Maciej Parysek opowie o aktualnej sytuacji w zespole piłkarzy Stali Pleszew. Ta drużyna występuje na boiskach kaliskiej klasy okręgowej.
Pleszewska Stal w kaliskiej klasie okręgowej zajmuje obecnie szóste miejsce, mając trzydzieści jeden punktów na koncie. Pozycja raczej bezpieczna, ale to dopiero początek rundy rewanżowej i każdy punkt jest bardzo ważny.
Runda wiosenna zaczęła się dla nas troszkę pechowo. Dwa pierwsze mecze przegrane. Boli najbardziej ta przegrana z poprzedniej kolejki. Mecz derbowy, wiadomo, że to zawsze jest taki mecz, gdzie każdy chce wygrać. My niestety go przegraliśmy.
Pechowy mecz dla Andrzeja Latańskiego, naszego bramkarza. Tak się czasami bywa, bramkarz to tak, tak ma odpowiedzialną rolę i przykrą często. No i, i, i myślę, że to głównie to było. Później w derbach to już wiadomo, to się me, mecze rządzą swoimi prawami i, i teraz tylko miejmy nadzieję, że już to wszystko zazębi się odpowiednio i znowu wrócimy w tą pierwszą trójkę tabeli.
Podopieczni Adriana Popławskiego rundę rewanżową rozpoczęli falstartem od dwóch porażek. W niedzielę w końcu przyszło przełamanie i wygrana z Zielonymi Koźminek trzy do jednego.
No od samego początku wyszliśmy bardzo wysoko i mocno pressingiem, żeby jakby no nie dać sobie strzelić bramkę. Bo jakby to też było naszym jakby takim e, pechem, że zawsze to my stwarzaliśmy sobie okazję, a jako pierwsi traciliśmy bramkę, a potem wiadomo, jak się straci jako pierwsi bramkę, to już potem ciężko to odrobić. Tutaj akurat udało nam się w pierwszej połowie jako e, pierwszym strzelić bramkę, prowadziliśmy jeden zero, jeden błąd, pierwsza połowa kończy się jeden jeden. Dobrze, że drugą połowę zaczęliśmy znowu mocno i od razu padły dwie bramki dla nas, trzy jeden, już można powiedzieć, mecz się ułożył.
W pleszewskim zespole swoją obecność bardzo mocno zaczynają zaznaczać młodzi zawodnicy z zespołu juniorów. Strzelcem trzeciej bramki w niedzielnym meczu z Zielonymi był właśnie junior Jakub Borecki.
Był to debiut chyba dla niego wyśmienity, bo strzelił też bramkę w debiucie w grze seniorskiej, także same superlatywy. Nie?
Ja dzisiaj mam taki dzień do potrójnej satysfakcji tak naprawdę, bo wcześniej o jedenastej grałem w Lidze Wielkopolskiej z K K S-em i tam wygraliśmy dwa zero i dzisiaj też wspólnie z trenerem uzgodniliśmy, że Kubę Boreckiego, czyli środkowego pomocnika, damy do, do, do pierwszej drużyny seniorów i zadebiutował bramką.
Stawiać na młodych to hasło popularne wśród wielu trenerów wielu lig piłkarskich w naszym regionie. W Pleszewie to prawdziwa siła, podkreślają działacze.
Sytuacja kadrowa, no, na dwudziestu chłopaków, którzy są zgłoszeni, czy dwudziestu dwóch do rozgrywek, to e, tylko jeden jest niewychowankiem, naszym reszta są zawodnicy sami wychowankowie. Gramy, bazujemy na swoim, e, na swoich chłopakach, na swoich wyszkolonych chłopakach przez naszych trenerów młodzieżowych. No i taka, taka jest na razie polityka klubu, że nie będziemy wzmacniać zawodnikami z zewnątrz, tylko będziemy promować swoich młodych adeptów piłki nożnej, którzy się uczą grać w, w szkółce w Stali i to jest nasza priorytetowa, priorytetowa rzecz.
Junior starszy aktualnie ma pierwsze miejsce z przewagą bodajże dwunastu punktów nad drugim miejscem, tak więc też myślę, że wywalczy awans do Wielkopolskiej Ligi, tak więc będziemy mieć, myślę, od nowego sezonu dwie drużyny Wielkopolskiej Lidze, a to cieszy, bo, że tak powiem, no, kształcimy sobie narybek, który będzie, że tak powiem, potem dołączał do drużyny seniorskiej i myślę, że w końcu za rok, dwa własnym narybkiem, własnymi wychowankami uda nam się wywalczyć czwartą ligę.
Warto dodać, że zarząd Stali postanowił ogłosić nabór do sekcji kobiecej piłki nożnej. Pierwszy trening odbędzie się w środę dwudziestego trzeciego kwietnia o godzinie osiemnastej na stadionie. Treningi będzie prowadzić absolwentka A W F U Poznań Patrycja Kruchowska-Wojcieszak.
Kończymy to.